Siemanko, w dzisiejszym filmie zamontuję sobie czujniki cofania, czujniki parkowania, jak zwał, tak zwał. Kupiłem kiedyś już na Allegro. No i doczekało się montażu. Tutaj mamy taki wyświetlaczyk, coś w stylu jak mam w Mercedesie. Czyli tu są diodki takie. No, jak zawsze cztery takie czujki. Czarny połysk. Mam nadzieję, że będzie ładnie komponowało się z Passerati. No i co no? No jakieś tutaj przylepce, wlepce, kabelki, nie kabelki. Nie wiem za bardzo, jak to zamontować. Tu jest chyba wiertełko. Ta taka, taka otwornica taka z wiertełkiem, żeby przewiercić w zderzaczku. No i co? No i no trzeba to będzie zamontować. Tu jakiś mamy diagram montażu, ale tak mniej więcej wiem, o co chodzi, jak założyć. A jak coś źle podepnę, to kurwa, nie wiem. Nie no, chyba źle nie podepnę tego. Dobra, to biorę się za ściągnięcie, ściągnięcie zderzaczka. Tutaj zobaczę, jak się zderzak zdejmuje. No bo trzeba zdjąć, zdjąć zderzaczek, ale chyba ja najpierw sobie odznaczę, zaznaczę, gdzie będę miał te czujki. To idę po miareczkę. Przykleję sobie jakąś taśmę zabezpieczającą na ten zderzaczek, żeby za bardzo tym wiertełkiem przy robieniu, przy robieniu dziur, dziurek nie popierdolić. No, żeby zderzaka nie popierdolić, nie? Żeby ładnie wyglądał, jak się włoży te czujki. No i dobra, zabieram się za robótkę. Już trochę porobiłem. Tutaj zdjąłem zderzaczek, tutaj zaznaczyłem, gdzie będę wiercił, wiertał. Tutaj już pozaznaczałem. Trochę jest tutaj bajzel. <laughs> No, no ale tak ma być, kurwa. Tutaj już zaznaczyłem. To później sobie wypoleruję, żeby ładnie, kurwa, wyglądało. Ogólnie. No i dobra, kurwa. Lecimy z tematem. Wiercimy.
Wszystkie cztery dziury zrobione. Zobaczymy, odkleimy. To będzie wyglądało. O, ładnie wygląda. Właśnie dlatego tutaj sobie zabezpieczyłem taśmą, żeby nie narobi-, żeby nie narobić za dużo szkód. Zobaczcie. Jaka ładna dziura. Chyba jak robi ją profesjonalista, to nie trzeba się dziwić, że bardzo ładna dziura. I ostatnią sobie odkleimy. No i dobra, tutaj nie będę ściągał zderzaka. No kurwa, tutaj jakiś kurwa Janusz rzeźbiarz jakieś śruby, jakieś imbusy powkręcał chujowo. Tu mi się kurwa wszystko obkręca, te śruby. Nie no, tutaj to nie, tutaj. Przy nadkolu, nie? Chuj, chujowo to wygląda, kurwa. Więc tutaj muszę sobie poradzić, kurwa, jakoś w ten sposób, nie? No i tyle, kurwa. Rzeźbimy dalej. No, tutaj te ślady markera umyłem. No i możemy wkładać czujniczki, nie? Tu jest napisane up, czyli góra, a kabelek jest na dole, czyli można dobrze zobaczyć, gdzie jest góra, gdzie jest dół.
Rozkminiłem, że to wkłada się z tej strony, czyli pcham tu przewody przez dziurę i ten czujniczek ładnie wkładam z tej strony, nie? No i jeszcze dwa. No, tu będzie trochę ciężej i tam. No nie, no tutaj nie będzie ciężko. Przewodziki najpierw, żeby kabelek był na dole, wtedy widzimy, że ta górna część, która musi być u góry, będzie u góry. No jeszcze tu. Kurwa. Tutaj trochę przeszkadza belka. No i chuje jej w łeb. No, dobra, tak. No i dobra, robota skończona, czujniki na miejscu. Pozdrawiam i do następnego. Siemanko. No i prowizorycznie tutaj popodłączyłem, popodłączałem. Wcześniej tutaj te wszy, wszelkie przewodziki oznaczyłem A, B, C, D. Tutaj masę wziąłem spod śrubki. Tutaj sprawdziłem, który pin tutaj w kabelkach odpowiada za żaróweczkę właśnie wstecznego. No i sprawdziłem, zobaczcie sami. Idę włączyć zapłon i wsteczny i zobaczycie, co się wydarzy. No i wsteczny włączony, zobaczcie.
No i działa. Jakoś to ogarnę, złączę. Złączę, pozłączam tutaj wszystko, żeby ładnie było. No i zobaczymy, czy bez uszkodzeń cofnę pod samego Mercedesa. Stan na chwilę obecną. Tu wszelkie przewodziki tu puściłem tutaj właśnie tutaj pod zderzaczkiem. I poprowadziłem tutaj tak, tak gustownie wyszedłem. No tu masę wziąłem, jak wcześniej mówiłem. Tu sobie puściłem kabelkami. Tu sobie wepnę centralkę. A wyświetlaczyk tutaj dałem. Tutaj dałem. Będę widział w lusterku wstecznym. I pika, i sygnalizuje. Tutaj też kabelek puściłem gustownie tutaj przy, przy lampeczce. Tutaj pod sufitką dałem. No i tutaj tym słupeczkiem wyszedłem. No i po robótce spierdoliłem coś, kurwa, źle się podpiąłem zasilaniem, bo pika cały czas. Nie tylko gdy, nie tylko gdy, nie tylko gdy jest włączony wsteczny, nie? Pod, pod zły, pod zły kabel się podpiąłem. No i cały czas to pika chujestwo, nie? No. Zobaczcie. Hmm, kurwa. Jest na luzie, nie? <laughs> No, no i kurwa pika. Jebaństwo. Ale dobrze jest, kurwa. Cały czas będzie włączone. Bardzo dobrze, kurwa. Zaraz zobaczę, czy nie uderzę w Meśka, jak będę cofał. Chociaż tu jest utrudniona sytuacja, bo jest hak. I ten hak tak wystaje, wiadomo. No a inni stosują hak jako właśnie jako czujnik cofania. Bo w swoje auto nie uderzą, nie zarysują, bo tylko hakiem uderzą w kogoś. No ale jest jak jest. Trochę burdel, więc trzeba tu sprzątnąć. No, ram pam pam. No i posprzątany. Zamykamy klapę. No i testujemy.
Folijkę zdejmiemy. O. No i bardzo fajnie wygląda teraz. Podsufitka wisi. Dobra, kurwa. Dobrze jest. No i testujemy. Zobaczcie, cały czas pika, nie? Jest ostrość, jest ostrość. Odpalimy. No i cofamy. Idziemy zobaczyć, bo już pika bardzo mocno. Idziemy zobaczyć, ile, ile dzieli nas odległości pomiędzy Passatem a Meśkiem. No nas dzieli, nie wiem, z pół metra, trochę więcej może. No więc jakoś to działa. Czujniki założone, może nie bardzo fachowo, no ale przynajmniej działają. Kiedyś tam poprawię i podepnę te zasilanie pod prawidłowy przewodzik tam w tej, lam w tej lampie, w tej wtyczce. No ale teraz jest jak jest, wyjebany. Zrobione, zrobione, a że na odpierdol, no to trudno. Wszystkie takie robótki <laughs> są na tym kanale, kurwa. No ale co, co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra, kończymy. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach, w kolejnych filmach. Siemanko.